Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiejszym tematem będzie haft z Krajny, czyli coś dla bardzo cierpliwych. Nadal znajdujemy się na Krajnie, czyli w krainie, która znajduje się na zachodzie naszego województwa. Nie tylko naszego, jeszcze dwóch innych, ale dzisiaj skupiamy się na kujawsko-pomorskim. Krajeński pejzaż jest też inspiracją dla haftu krajeńskiego, który na pewno skojarzy się Państwu z jeszcze innym haftem, ale o tym za chwilkę. I właśnie tu mamy przykład takiego haftu z Krajny. Krajna jest taką krainą historyczną, która leży na pograniczu, więc wpływy też między innymi Pomorza, ale Wielkopolski jest widoczny nie tylko w historii, ale też w gwarze, ale też jak się okazuje w hafcie. Nazwa tej krainy pochodzi od słowa kraj, czyli teren gdzieś na obszarze pogranicza, obrzeża. To, co jest ciekawe w hafcie z Krajny, to przede wszystkim kolory. I tutaj dominują kolory błękitu, ale także elementy zielone. Czasem zdarzy się pojedynczy element czerwony, ale to jest bardziej w stroju osadników z Krajny. Jeśli chodzi o haft krajeński, to różne wzory tego haftu zostały między innymi zawarte w książce pani Jowity Kęcińskiej-Kaczmarek, właśnie w tym pięknym albumie. Jeśli będą Państwo odwiedzali Muzeum Ziemi Złotowskiej, to tam na pewno można też taki album zobaczyć. I tutaj na fotografii widzimy fragment zachowanego takiego haftu na tkaninie z 1910 roku. I to są typowe motywy haftu krajeńskiego. I właśnie widzimy te dominujące kolory, to jednak są odcienie niebieskiego. Od razu pewnie skojarzenie macie Państwo z jeziorami, z rzekami i jest to prawidłowe skojarzenie. Właśnie, jeśli chodzi o kolory Krajny, to Krajna jest jak niebo. Nie zapominajek, kwiat, tafle jezior i strumyki zauroczyć mogą Was. Tak śpiewają krajniacy z Wielkiego Buczka. Bardzo dużo zresztą krajniaków kultywuje tradycję. Rzeczywiście różne odcienie niebieskości przejawiają się i w motywach literackich, malarskich związanych z Krajną.
Jeśli chodzi o taką etymologię tego haftu, to między innymi niebieskie przylaszczki, ostróżki, niezapominajki i przegorzany dominują w tych krajeńskich opowieściach. Błękit i granat to są też dwa wiodące kolory, które są wykorzystywane właśnie w hafcie krajeńskim. I konkretnie te motywy roślinne, które tu Państwo widzicie, mają między innymi genezę sakralną, tu na przykład owoce granatu, lilii i dzwonków i czepy pasiflory, to są te zawijaski, ale też taką etymologię funeralną, na przykład makówka, ale też agrarną, czyli kłosy zbóż. I te elementy odpowiadają trzem strefom życia: niebu, ziemi i podziemiu, czyli właściwie tym, z czego składa się życie każdego człowieka. Jeśli chodzi o historię tego haftu krajeńskiego, to uznaje się, że powstał on w okolicach Złotowa, ale też Starej Świętej w okresie międzywojennym i on był inspirowany haftem kaszubskim. Dlatego Państwo na pewno mieli skojarzenie z haftem kaszubskim, który jest o wiele bardziej kolorowy, nie idzie tak jak haft krajeński w kierunku właśnie tych błękitów i jego odcieni. Hipotezę, że taką wysnuł w latach 70. XX wieku Jan Niedźwiecki, to był dyrektor Złotowskiego Muzeum i możemy rzeczywiście taką hipotezę, że ten haft krajeński powstał, istnieje i cały czas się rozwija, uznać. Wzory tego haftu są cały czas kultywowane też współcześnie. Dzieci uczą się w szkole tego haftu, jeśli mają cierpliwość. On ma dwie odmiany, złotowską i więcborską. Jeśli chodzi o badania etnograficzne tej krainy, bo haft to też etnografia, to na tym terenie badania prowadził pan Jan Niedźwiecki, Ryszard Kukier, ale też Maria Znamierowska-Prüfferowa. To, jak Państwo na pewno kojarzą, jest pani, która była szefową naszego Muzeum Etnograficznego w Toruniu. Na koniec też widzą Państwo strój krajeński, czyli dominują znowu niebieskości, błękity, ale też elementy czerwone. Tu widzimy w dolnej części. Chociaż te stroje się między sobą różnią w zależności od tego, w której części Krajny jesteśmy. Dziękuję serdecznie i zapraszam na następną audycję.